Ruszyły! W końcu dobry start. Tam Noreen Cullen na czele, na ostatniej pozycji Intifada razem z Salistą, pozostałe względnie zgrupowane. Prowadzi Noreen Cullen, jest na pierwszej pozycji, na drugiej galopuje tu przy bandzie, tam jest Niam, na czwartym miejscu Ariel. I za chwilę wyjście na prostą. Dwie klacze są zdecydowanie na czele, to jest Noreen Cullen oraz Treonina. Noreen Cullen jest na pierwszej pozycji, rozpoczyna finisz Intifada przy bandzie Ariel bardzo dobrze, Intifada polem, Noreen Cullen jest na pierwszej pozycji, a za nią tam walka trwa o drugie miejsce, ale zdecydowanie drugie miejsce jest Intifada i usiłuje zaatakować Noreen Cullen, ale Noreen Cullen dociąga do celownika Intifada, Ariel i reszta.